Armaty niemieckie wybuchają, uderzając w kadłub HMS Zeil, podczas gdy brytyjski okręt podwodny bezradnie buja się na wodach cieśniny Kattegat między Danią a Szwecją. Na mostku porucznik komandor Rupert Longsdale stoi wyprostowany, obserwując, jak jego jednostka rozpada się wokół niego. Jego karabiny maszynowe Lewis, jedyna obrona na powierzchni, zawodzą jeden po drugim. Nad głową krążą hydroplany Luftwaffe, kręcąc się w powietrzu, gotowe do kolejnego lotu pod majowym niebem 1940 roku. Ale Longsdale wie, że prawdziwe niebezpieczeństwo czai się we wnętrzu. Dwie ładunki głębinowe ukryte w zalanych przedziałach są gotowe do eksplozji, jeśli okręt zanurzy się głębiej niż na 15 metrów. Gdy ogień wroga pruje kadłub i woda zaczyna napływać, Longsdale rozważa decyzję, która zdarzyła się tylko raz w całej wojnie. 4 sierpnia 1939 roku HMS Sail po raz pierwszy opuścił wody brytyjskie. Zbudowany niecały rok wcześniej w Chatham Dockyard, mierzący 293 stopy długości, płynął do Chin, aby spotkać dwa siostrzane okręty podwodne klasy Grampus, HMS Grampus i HMS Rorqual. Za sterem stał Rupert Philip Lonsdale, doświadczony submarinista, który wstąpił do Royal Navy w wieku 14 lat i dowodził już HMS H-44. Był to oficer metodyczny, ceniony za opanowanie pod presją. Przemierzając Gibraltar i Maltę w kierunku kanału Sueskiego, załoga dopracowywała każdy mechanizm jednego z najbardziej zaawansowanych minowców podwodnych w Royal Navy. Sail posiadał specjalne przedziały mogące pomieścić do 50 min Mark 16, które dało się cicho zatopić przez luk w części rufowej bez konieczności wynurzania się. To było strategiczne novum w porównaniu do wcześniejszych brytyjskich modeli. Ale Sail był czymś więcej niż tylko minowcem. Był uzbrojony w sześć wyrzutni torped 21-calowych, czterocalowe działo pokładowe oraz dwa demontowalne karabiny maszynowe Lewis, które można było zamontować na wieży dowodzenia. Wielozadaniowy drapieżnik zaprojektowany tak, by uderzyć cicho i zniknąć pod falami. Jednak wybuch wojny w Europie diametralnie zmienił jego misję. 3 września dotarł do Adenu na krańcu Morza Czerwonego. Tego samego dnia Longsdale otrzymał pilną wiadomość, która całkowicie zmieniła jego kurs. Niemcy zaatakowały Polskę, a Wielka Brytania właśnie wypowiedziała im wojnę. Sail, zamiast płynąć na Pacyfik, został natychmiast wezwany do powrotu do Europy.
Marynarka nakazała patrolowanie rogu Afryki, żeby nadzorować włoski ruch, obawiając się, że Mussolini, mimo oficjalnej neutralności, może potajemnie wspierać niemieckie okręty podwodne. W ciągu kilku godzin codzienna rutyna zamieniła się w gotowość bojową. Każda wachta była przygotowaniem do walki. Przez 2 tygodnie Sail patrolował cieśninę Bab el-Mandeb, podczas gdy jego załoga przyzwyczajała się do wojennych procedur. Światła zgaszone, absolutna cisza, szyfrowane rozkazy. Później został skierowany na Morze Śródziemne, by eskortować uszkodzony niszczyciel, zanim wrócił do Wielkiej Brytanii. Po powrocie przypisano go do zadań na Morzu Północnym, gdzie napięcie rosło, gdy Hitler skupiał wzrok na Norwegii. Zimą chłód doskwierał załodze, która przez godziny zamarzała w wieży, skanując szare horyzonty w poszukiwaniu wroga. Była to wojna wytrzymałości psychicznej, każdy dzień testem odporności. W kwietniu 1940 roku rozpoczęła się niemiecka inwazja na Norwegię. Sail został wysłany wprost na norweskie wybrzeże, by zakłócać działania przeciwnika. W śmiałej operacji Longsdale zdecydował się wejść do fiordu Stavanger. Zadanie ekstremalnie ryzykowne, nawet dla doświadczonego dowódcy. Korzystając z Azdiku, prymitywnego sonaru, poprowadził Sail przez niebezpieczne przejścia, aż dotarł do portu Stavanger, lecz od razu napotkał rozczarowanie. Wszystkie statki w porcie miały neutralne flagi, a jego wnioski o atak na bazę hydroplanów lub sabotowanie linii kolejowej zostały odrzucone przez dowództwo. Rozczarowany Longsdale wrócił do Rosita. Po drodze ledwo uniknął torpedy w tej samej okolicy, gdzie HMS Ciel został zatopiony kilka dni wcześniej. Pomimo ryzykownych warunków, dyscyplina na pokładzie Sail była nienaganna. Gdy powrócili do portu w tak dobrym stanie, że admirał Horton, szef operacji submarynistycznych, rzucił ironiczną uwagę: jesteście zbyt czysty, jakbyście nie byli okrętem wojennym. Coś tu nie pasuje. Po przejrzeniu dziennika okrętowego i ocenie ryzyka Horton zmienił zdanie. Musicie mieć dobrą załogę, podsumował. Ale los miał inne plany dla Sail. 29 kwietnia 1940 roku wyruszył do jednej z najniebezpieczniejszych misji konfliktu – minowania tras transportu niemieckiej rudy żelaza na wodach duńskich. Operacja nazwana FD-7 miała obejmować przecięcie Skagerraku i wejście do cieśniny Kattegat, wąskiego, płytkiego akwenu, którym niemieckie statki przewoziły szwedzką rudę do napędzania nazistowskiej machiny wojennej.
Misja była jasna, posiać miny na tych trasach, lecz kapitan Bethel, szef szóstej flotylli okrętów podwodnych, stanowczo sprzeciwił się udziałowi Sail. Uznał za samobójstwo wysłanie tak dużego okrętu do przestrzeni tak ograniczonej. Mimo to admirał Horton nalegał. Potencjalny wpływ na niemieckie zaopatrzenie był zbyt duży. 29 kwietnia Sail wypłynął z Immingham z 50 gotowymi minami i załogą, która wiedziała, że to zadanie będzie inne niż wszystkie poprzednie. 3 dni później przepłynął Skagerrak i zderzył się na krótko ze swoim siostrzanym okrętem HMS Narwhal, wracającym po udanej operacji minującej, z sześcioma trafionymi torpedami. W godzinach porannych 4 maja Sail wszedł na powierzchnię cieśniny Kattegat. Aby zmniejszyć profil, Lonsdale rozkazał, by tylko wieża dowodzenia wystawała z wody. Niebo było czyste, świt zbliżał się. O 2:30 niemiecki hydroplan Heinkel G-115 wykrył okręt. Lonsdale wydał natychmiastowe polecenie zanurkowania do 90 stóp. Uniknęli głębinówek, ale wróg już poznał ich lokalizację. W ciągu kilku godzin wachtowi dostrzegli niemieckie patrole antysabotażowe krążące nad celem. By uniknąć bezpośredniego starcia, Lonsdale skierował okręt do drugiego punktu celu. O 9 rano dotarli i przez 45 napiętych minut wypuścili 50 min. Operacja zakończyła się bez incydentów, ale powrót miał być jeszcze bardziej niebezpieczny. Teraz, gdy ich obecność była znana, obszar był pełen wroga. Lonsdale rozpoczął taktykę unikania z pomocą Asdiku, nasłuchując ruchów patroli i dokładnie mierząc ruch okrętu, by uniknąć wykrycia. O 15 pojawiło się nowe zagrożenie. Dziewięć niemieckich kutrów torpedowych płynęło z innego kierunku. W Kattegacie, gdzie wiele miejsc nie przekraczało 30 metrów głębokości, zanurzenie się było bez sensu. Lonsdale zaczyna manewrować cicho między patrolami, unikając ich z precyzją co do milimetra. O 18 jeszcze wykonał manewr stop trim. Sail miał opaść na dno morza i pozostać w absolutnej ciszy, ukryty aż do zmroku, kiedy mógłby wydostać się na powierzchnię. Nikt nie wiedział jednak, że następny ruch zapoczątkuje koszmar. Sądzili, że wpuszczając opadną, unikną wykrycia, ale zanurkowali w nieznane pole minowe Niemiec. Stabilizator, jedno z hydroplanów, zaplątał się w kabel miny. Prąd popchnął ładunek eksplodujący w rufę. O 18:30 wybuch wstrząsnął kadłubem. W wyniku wybuchu tylne przedziały zostały zniszczone, a dziób podniósł się o 10 stopni. Woda napłynęła alarmująco szybko.
Marynarze jedzący kolację widzieli talerze latające w powietrzu, a włazy zamknęły się błyskawicznie. Dwóch członków załogi utknęło w rufowych przedziałach, ale przedostało się do sterówki. Ku zdumieniu wszystkich Niemcy nie wykryli eksplozji. Lonsdale zarządził ocenę uszkodzeń. Widok był rozpaczliwy. Sterówka uszkodzona, tylne przedziały zalane, rufa osadzona na dnie. Z nadejściem nocy i szybko kurczącym się zapasem tlenu okręt utknął w miejscu. Powietrze stawało się coraz rzadsze, poziomy CO2 rosły. Załoga uwięziona pod wodą wiedziała, że margines błędu wynosi zero. Nie mogli się wynurzyć od razu. Niemcy wciąż patrolowali okolice, ale nie mogła też długo pozostać głęboko zanurzona. Równowaga między przetrwaniem a działaniem stawała się coraz bardziej kruche z każdym oddechem. Zachód słońca nad Kattegatem, HMS Sail leżał na dnie, ciśnienie narastało, przecieki się pogarszały. Lonsdale wiedział, że wcześniejsze wynurzenie przed zmrokiem byłoby samobójstwem, lecz oczekiwanie było okrutne. Powietrze stawało się gęste i trudne do oddychania. Światła awaryjne były jedynym źródłem blasku, a marynarze, oszołomieni brakiem tlenu, próbowali naprawić, co się dało. W końcu o 22:30 Lonsdale wydał rozkaz, spróbują wypłynąć. Opróżniono zbiorniki balastowe, uruchomiono silniki, ale rufa ciągle tkwiła u dna. Sail przechylił się niebezpiecznie, ale nie oderwał się. Nieudana próba wynurzenia była ciosem dla morale. Powietrze stawało się coraz bardziej niemożliwe do oddychania. Ludzie dyszeli z silnymi bólami głowy, niektórzy tracili przytomność, ale wiedzieli, że jeśli nie osiągną powierzchni wkrótce, umrą tam na dole. Naprawiono, ile się dało, systemy pomp, a Lonsdale przygotował drugie podejście. Tym razem zarządził zrzut 11-tonowej Quilla awaryjnej, działania nieodwracalne, które uniemożliwiały ponowne zanurzenie, ale mogły dać potrzebny impuls wyporu. Wprowadzili więcej sprężonego powietrza, silniki ryknęły, lecz Sail nadal tkwił. Śmierć zdawała się nieunikniona. Poziomy CO2 były krytyczne. Niektórzy marynarze chwiali się, niezdolni stać, inni majaczyli. Kadłub trzeszczał pod ciśnieniem, temperatura wewnątrz rosła, ale Lonsdale pozostawał spokojny. Rozważano użycie sprzętu ratunkowego Davis, lecz szybko zrozumiano, że byłoby to wyrokiem. Pierwsi może by uciekli, ale reszta zginęłaby po zalaniu, gdyby luki zostały otwarte. O 1:10 w nocy, 5 maja, W dniu 35. urodzin Longsdale'a dowódca zebrał załogę w sterówce i poprowadził wspólnie modlitwę Ojcze Nasz. Ta modlitwa, wypowiedziana słabymi głosami mężczyzn na skraju załamania, stała się duchową kotwicą pośród chaosu. Po zakończeniu Longsdale poprosił, aby ci, którzy mogli się ruszyć, przeszli do dziobu, licząc, że wspólny ciężar pomoże uwolnić rufę z błota. Wielu upadło, osłabieni lub z silnymi mdłościami, ale ci, którzy wytrwali, szli powoli do przednich przedziałów. Wtedy inżynier odnalazł ostatni zawór opróżniający na górnym dostępie. Ogromnym wysiłkiem otworzył go, uwalniając niewielką ilość powietrza. Nikt tego nie oczekiwał, ale okręt zaczął powoli wynurzać się ku powierzchni. Sail wynurzył się o 1:30 nad ranem po prawie 23 godzinach uwięzienia. Włazy otworzono gwałtownie, a marynarze wyszli na mostek, zataczając się, łaknąc świeżego powietrza, które choć powodowało ból głowy przez hipoksję, przywróciło im życie. Ale sytuacja pozostawała rozpaczliwa. Ster był niesprawny, tylne przedziały zalane, okręt znajdował się pod znacznym przechyłem. Nie mógł się zanurzać ani precyzyjnie manewrować. Stał się teraz idealnym celem. Longsdale wszedł na mostek, spojrzał na gwiazdy i podjął jedyną racjonalną decyzję. Popłynąć do neutralnych wód Szwecji zaledwie kilka mil na wschód. Decyzja była ryzykowna. Bez sprawnego steru, z uszkodzoną rufą i silnikami pracującymi na wstecznym biegu, dziobem zwróconym w stronę wroga, Sail zaczął powoli płynąć ku potencjalnemu bezpiecznemu portowi. Longsdale zrzucił do morza dokumenty ściśle tajne i zniszczył sprzęt Asdic, wyrzucając resztki za burtę. Przekazał admiralicji wiadomość, że zmierza do Szwecji. Jednak po zniszczeniu książek szyfrów nie mógł otrzymać odpowiedzi, które rozwiałyby jego wątpliwości. Zrozumiano powodzenia i priorytet bezpieczeństwo załogi po zniszczeniu Asdic. Tych słów nigdy nie usłyszał. O 2:30 w nocy ciszę przerwał hydroplan Arado 196, wynurzając się na tle ciemnego nieba. Dostrzegł bezbronnego okręta i nurkował, zrzucając bomby i strzelając z dział. Dym uniósł się w powietrze, a kadłub doznał kolejnych uszkodzeń. Lonsdale rozkazał zamontować karabiny Lewis na wieży, ale zanim mogli odpowiedzieć ogniem, nadciągnęli kolejni wrogowie. Inny Arado i bombardier Heinkel dołączyły do ataku. Sail, unieruchomiony i bez możliwości zanurzenia, stał się łatwym celem. Sytuacja stała się krytyczna. Wewnątrz panował chaos. Drugi dowódca Butler został ranny od odłamków w nogę i musiał zostać zniesiony do wnętrza, by uzyskać opiekę.
Inny marynarz został trafiony, gdy ci, którzy jeszcze mogli, próbowali obsługiwać karabiny. Jednak Zeil nie mógł już walczyć. Niemieckie kule przebiły zbiornik balastowy na lewym burcie, zwiększając niebezpiecznie przechył. Silniki zaczęły zawodzić, zanieczyszczone błotem dostającym się do systemu smarowania. Bez możliwości zanurzenia, bez mobilności i bez obrony, Zeil znalazł się na granicy załamania. Kapitulacja, wcześniej nie do pomyślenia, stała się jedyną nadzieją na przetrwanie. Lonsdale stanął przed decyzją niemożliwą. Okręt tonął, załoga była wyczerpana i ranna, a pomoc nieobecna. Gdyby opuścili okręt bez poddania się, Niemcy ostrzeliby ich na powierzchni. Ale czekało coś jeszcze mroczniejszego. Dwie ładunki głębinowe w przedziałach dolnych były ustawione, by eksplodować, jeśli Zeil zanurzyłby się poniżej 15 metrów. Gdyby kadłub został przebity i okręt zatonął, wybuch zabiłby też tych na powierzchni. Marynarze wiedzieli o tym. Niektórzy błagali przez łzy, by kapitan się poddał. Lonsdale wahał się, po czym podjął decyzję, która na zawsze rzuciła cień na jego życie. Poprosił o biały obrus z kuchni i wystawił go jako flagę kapitulacji. Jeden z Arado zbliżył się do okrętu. Porucznik Smith krzyknął przez megafon, wymagając, aby dowódca podpłynął do niego. Lonsdale zdjął mundur i rzucił się do lodowatych wód Kattegatu. Został uratowany przez Niemców i wzięty do niewoli. Niedługo potem suboficer również otrzymał taką samą rozkaz. Oboje zostali zabrani samolotem, podczas gdy reszta załogi czekała, bezbronna, na uszkodzonym okręcie. O 6:30 rano przybył niemiecki okręt kontrtorpedowy UJ-128. Komandor Otto Lang wysłał grupę abordażową. Ku ich zdziwieniu brytyjska załoga precyzyjnie zniszczyła wszystkie wrażliwe urządzenia. Mimo to Zeil był poważnie uszkodzony. Wielu sądziło, że zatonie przy holowaniu. Przeciw wszystkiemu UJ-128 zdołał odholować Zeil do duńskiego portu Frederikshavn. Później Niemcy nakazali jego przeniesienie do Kielu w celach propagandowych. 11 maja zdobyty brytyjski okręt został powitany przez wysokich dowódców nazistowskich. Admirał Rolf Carls dostrzegł w Zeil nie tylko symbol psychologicznego zwycięstwa, ale też dostęp do nienaruszonej technologii wroga. Choć trudno było ją dostosować do niemieckich systemów, udało im się odtworzyć brytyjski zapalnik kontaktowy torped, który był znacznie bardziej niezawodny niż niemiecki. Paradoksalnie, Zeil nigdy nie służył pod niemiecką banderą.
Został przemianowany na Fu, używany jako okręt szkoleniowy, a ostatecznie porzucony w 1943 roku jako niemożliwy do naprawienia. Po wojnie w 1945 roku Lonsdale i jego zastępca, porucznik Trevor Beat, zostali postawieni przed sądem wojennym. Wielu członków załogi świadkowało na ich korzyść. Beat został uniewinniony w jeden dzień. Lonsdale stawił czoła poważniejszym oskarżeniom. Nie walczył do końca i nie zatopił okrętu przed schwytaniem, ale jego obrona wniosła nową argumentację. Nadmiar dwutlenku węgla podczas prawie 23 godzin pod wodą wpłynął na jego zdolność oceny sytuacji. Trybunał przyjął to wyjaśnienie i uniewinnił go z honorami. Otrzymał zwrócony miecz, symbol, że nie splamił munduru. Kilka lat później opuścił marynarkę, został księdzem i został kanonikiem. Zmarł w 1990 roku w wieku 93 lat. HMS Sile pozostaje jedną z najbardziej niezwykłych historii II wojny światowej, mieszanką odwagi, tragedii i odkupienia.